Zróbmy wspólnie prosty, szybki makijaż. Zaczniemy od wyrównania kolorytu skóry. Robię to moim ukochanym produktem. Delikatnie, ale robi efekt. Jeżeli masz mocne podkówki pod oczami, sam CC nie wystarcza, dlatego sięgnij po korektor pod oczy. Specjalny brzoskwiniowy odcień dzięki temu zakryje ciemne plamki, przebarwienia, fioletowe żyłki. Piękne wyrównanie zrobione. Moje ulubione trio: bronzer, rozświetlacz i róż. Zacznę od rozświetlacza. W tym bardzo pomaga mi również ścięty pędzelek, który uwielbiam. Następnie odrobina bronzera. Przejeżdżam nim również po całej twarzy. No i róż. Nakładam go w tym miejscu, dlatego że ja chcę, żeby on podciągnął i zliftingował twarz. Mamy to, zróbmy coś z okiem. Oko dziś będzie bardzo proste. Jasny, rozświetlający cień nałożę palcem. Nałożę czarną kredkę, którą rozprowadzę przy górnej i dolnej linii rzęs. Sięgam po pędzelek i rozcieram. Dokładam do tego genialny tusz do rzęs, pogrubiający i wydłużający. Zróbmy to samo na drugim oku. Fantastyczna szminka na zimę, genialnie nawilżająca, dająca powiew wiosny i ultra odświeżająca. Od 1 do 10, jak Ci się podoba ten makijaż? A jeżeli chcesz dobrać swój zestaw codziennego makijażu, napisz do mnie na priv lub zostaw komentarz. Makijaż odezwę się do Ciebie.
Koniecznie zapisz na później i zaobserwuj po więcej fajnych kobiecych treści.